Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii Gameplay z L S A piętnaście. Jest to odcinek, nie mam pojęcia który, ponieważ jest to wznowienie serii. Hmm. Czym dzisiaj się zajmiemy? Zajmiemy się dzisiaj koszeniem trawy. Zrobimy sobie ogólnie sianokosy. Tam jeszcze mapa nie jest zrobiona za bardzo, ale tu jest trochę. I dlatego sobie pojedziemy w to miejsce, gdzie jest zrobione. Tak widzicie, jakieś krzaczki albo coś jeszcze z tej mapy jeszcze gameplayów nie było. Dobra, tu jest nasz traktorek. O, o tak o się prezentuje, fajny. Yy, dobra, zobaczmy sobie, co tam jest u krów. Dobra, drzwi się niech otworzą. Tutaj jeszcze psa sobie kupię. O, świnki sobie stoją, krowy tak samo. Dobra, niech się tutaj im wietrzy, bo gorąco jest. Dobra. Traktor w cieniu sobie postawiłem. Dobra, wchodzimy. Podnieśmy sobie to, kosiareczkę i jedziemy na pole. O. Chcieliście, żebym wznowił tą serię, także macie. Mi to tam jest obojętne bardziej, co nagram, ważne, abyście oglądali. No i na siedemset pięćdziesięciu widzów wydam na pewno jakieś przyczepy i wóz konny ten. Już mają ślady, kurz, dodatkowe burty, plandekę i te różne, no to wam wydam. Tylko oczywiście musi być siedemset pięćdziesiąt widzów. Dobra, pojedziemy sobie tędy. Tu jest duże pole, ale tego nie będziemy kosić na razie. O, pojedziemy sobie tędy, ładna droga ułożona. Mm, mm, dobra, mamy kosiareczkę. Jedzie, jedziemy i to szybko jedzie. O, tutaj widzicie sobie, tutaj skręcimy w drogę polną. Drogi polne są ogólnie Bolka z tego z Mafii Solec, bo je konwertowałem i mam je. Ale zawaliste są, jedzie się o pięknie. Tam jeszcze za dużo nie ma, tu będzie, tutaj widzicie, tak to wygląda trochę. Jeszcze nie jest to jakoś zawaliście, ale myślę, że fajnie będzie to wyglądało.
O, tu jeszcze budynki dojdą i pola, także dobra. Pojedźmy sobie. Skręcamy teraz tutaj. O, o kurde. Dobra, te drogi są chyba źle połączone. Teraz sobie weźmy... A, bo tu doły są takie i dlatego on tak się zachowuje, bo ma tą ruchomą oś. No. Dobra. To weźmy sobie teraz, rozłóżmy to. Kosiareczkę naszą. Dobra, o widzicie? Sam chodzi aż. O. Dobra. I teraz opuszczamy. Włączmy, włączone czy nie? Działa? O, chyba tak. I sobie pojedźmy, zobaczymy, czy tam kosi w ogóle. Kosi, dobra. O, i tu jest jeszcze fajny ten. O, pojedziemy sobie tak. No, to ja się z wami żegnam. Teraz włączę sobie jakąś muzyczkę i lecimy dalej.
Heavy.
Heavy. Heavy.
No, i już skosiliśmy to oto pole. Teraz sobie pójdziemy, złożymy tą... A nie, nie, nie. Najpierw trzeba ją wyłączyć. Już, dobra, już się przestaje praktycznie kręcić. Sobie teraz ją złożymy. To było na to. Składa się. Dobra. Już mamy złożoną. Teraz sobie jedziemy do domku.
Mhm. Znowu po tej drodze polnej trzeba będzie jechać. Albo nie. Albo pojedziemy teraz inną drogą. Szybciej chyba będzie. Zresztą. Tędy to trzeba powolutku sobie jechać. O. To jest straszne są te drogi polne. I sobie pojedziemy. O kurde. Nie chcę jechać. Hm. Dobra. Cofniemy sobie. I chyba trzeba bardziej się będzie rozpędzić. O. Tylko tędy źle wyjechać na to, ale jakoś damy radę. Dobra. Jedziemy teraz tędy. Tam napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby były jakiekolwiek dźwięki z tych maszyn, co robią w polu na filmikach. Czy mają być tak, jak jest teraz, że dźwięk z gry jest po prostu całkowicie wyciszony. Dobra, i tutaj sobie wyjeżdżamy o na drogę asfaltową. Opa. I tutaj jest domek, tam jest sklep. Dobra, jedziemy. Tu też jakieś są zabudowa. O, tutaj jeszcze na razie nic nie ma. Zatrzymamy się, trzeba się rozejrzeć. O, o, jedziemy. Sklepu Macieja. Może to zmienię sklepu Herosa, ale nie ma sensu chyba. No, tutaj macie o warsztacik. A tu już jest nasze gospodarstwo, czyli tak jakby przejechaliśmy naokoło. Dobra, oj, jedziemy. Dobra, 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 jedziemy, jedziemy. Już dojechaliśmy na gospodarstwo. Sobie zostawię chyba... O, tutaj o sobie zostawię. Ciągnik, bo i tak zaraz pojadę jeszcze inne pole kosić. Dobra, o tak. I co? I ja się z wami żegnam. W dzisiejszym odcinku to koniec, oczywiście nie koniec serii. Dobijajcie siedmiuset pięćdziesięciu subów na kanale i przyczepy lądują w wasze ręce. Żegnam się, cześć!